Szanowni Państwo, mamy dzisiaj pierwszą zwyciężczynię wyścigów MTB Wojewódzkiej Ligi UKS, ale jednocześnie jest to zawodniczka, gdzie się dowiedziałem, w zeszłym roku zdobyła 6 medali Mistrzostw Polski Szkół. I na szosie wszystkie złote, i na torze wszystkie złote. Bardzo prosimy się przedstawić.
Dzień dobry, jestem Agata Kalinowska
A z jakiego klubu?
z KKS Łysomice.
Z Łysomic, tak?
Tak.
A kto jest bezpośrednim trenerem?
Piotr Wojciechowski.
A teraz zadam trudniejsze pytanie. A kto jest nauczycielem wychowania fizycznego?
Pani Kowalska.
A rozumiem, pani Kowalska. A dyrektorem szkoły?
Aneta Tadejewska.
<laughs> Rozumiem. A do szkoły do jakiej chodzisz?
Do szkoły podstawowej w Łysomicach.
O, czyli wszystko planowane. Rozumiem, że uczysz się dobrze w szkole. Jakie oceny? Trójki są?
No, coś tam jest.
Ale mało.
Mało.
A w klasie jesteś której?
W szóstej.
W szóstej klasie. Powiedz mi, masz tutaj kibiców swoich, rodzinę?
Tak. Mamę, tatę i przyjaciółki też.
Czyli wszyscy, rozumiem, wspierają.
Tak.
W szkole pomagają czy przeszkadzają?
Zależy kto.
<laughs> Zależy. To oczywiście to żart, na pewno wszyscy pomagają, bo takich sukcesów by nie było. W plany na ten rok.
Znowu Mistrzostwa Polski oraz Tour de Pologne.
Tour de Pologne? Aha, ten taki ogólnopolski wyścig, a w zeszłym roku startowałaś? Nie. Bo Tour de Pologne to teraz będzie, teraz w tym roku, tak?
Tak, w tym roku.
Rozumiem. Kto najbardziej rodzinnie ciebie wspiera?
Tata i siostra.
Tata i siostra?
Tak.
A to starszą, młodszą masz?
Mam dwie starsze.
Dwie starsze. A, no to fajnie, to masz kibiców tutaj bardzo dużo. Nie zabieram czasu. Gratuluję dzisiejszy sukces, gratuluję fantastycznych zeszłorocznych sukcesów. No i będziemy oglądać ciebie na Tour de Pologne. Zgoda?
Dobrze.
Fajnie, pozdrowionka, trzymaj się dzielnie, do widzenia.
Dziękuję.